Cześć, witajcie, jestem Wojtek i dzisiaj piąta czarna krucjata Abadona. Eee, tak, on się nie zniechęca, on się nie zniechęca do 13 na razie doszedł z tego co wiemy, ale na razie piąta. Abadon, po raz kolejny wylazł z oka terroru w 723 roku 36 milenium wraz z kolejną czarną krucjatą, która przeszła do historii jako fala krwi lub wymiecenie Elizji. Siły chaosu najechały leżące w segmentum Obscurus sektor Elizji i pogrążyły go w nieopisanym zniszczeniu i zagładzie, gdy spadły jednocześnie na setki światów. Ich celem było zniszczenie imperialnych miast i świątyń, podczas gdy czarna flota miała związać flotę Obscurus, w serii potyczek w głębokiej przestrzeni. Wszystko to zostało zaplanowane przez Abadona w celu wywołania konfliktu obejmującego sobą cały sektor, a tym samym wymuszenia na Imperium wysłania w odpowiedzi odpowiednio dużych sił, w tym całych zakonów Adeptus Astartes. Gdy Siły Czarnej Krucjaty przystąpiły do realizacji planu swego błyskotliwego wodza, sam Abadon poprowadził większość Sił Czarnego Legionu na miasto Castle Luthien na Tarint. W mgnieniu oka wspaniałe miasto zrównane zostało z Ziemią, a jego mieszkańcy zamienieni w niewolników. Na imperialną odpowiedź nie trzeba było nadmiernie długo czekać. Przybyła ona na Tarint w postaci dwóch pełnych zakonów Astartes – Czcicieli i Wojennych Jastrzębi. Od siecz natychmiast ruszyła do ataku na pozostałości <laughs> planetarnej, planetarnej stolicy. Gdy tylko siły lojalistów przystąpiły do uderzenia, Abaddon nakazał złożenie masowej ofiary z dziesięciu milionów cywilów – Krew pomordowanych w bluźnierczym rytuale ofiar spłonęła systemem miejskiej kanalizacji w jedno miejsce, tworząc wielkie jezioro krwi. Tak straszliwy i odrażający czyn spowodował też, e, że to, też to, że nad taflą krwawego zbiornika rzeczywistość uległa rozdarciu, otwierając ryft osnowy. Przez powstałą wyrwę przeszedł z triumfalnym rykiem zrodzony z zagłady pradawny demoniczny książek Horna, krwiopijec, starszy od samego imperium. Wróg tym straszliwszy, że był to jeden z pierwszych ludzi wyniesionych do stanu demonicznego przez wolę Horna, co miało miejsce na starej ziemi gdzieś w pierwszym lub drugim milenium. Jego prawdziwe imię zostało zapomniane wieki temu, <laughs> jednak wiadomo, że w swej ludzkiej formie był wodzem, który przeprowadził kampanię tak wielką, że niemal cały macierzysty świat ludzkości pogrążył się w ludobójstwie, co wyjątkowo spodobało się Kornowi wówczas stosunkowo młodemu bóstwu. Od tego czasu wielokrotnie powracał do świata śmiertelnych, by torturować i mordować ludzi. Na sprowadził go mroczny pakt zawarty z Abim, czyli z Abaddonem, taki wiecie, ładny ten. Jego udziałem miały paść czaszki całego zakonu kosmicznych Marines. Wielki demon i wylewający się wielkim strumieniem z krwawego jeziora Krwiopuszcze wpadli w dzikim szale w szeregi dwóch zakonów. W tym momencie Czarny Legion również wyszedł ze swoich kryjówek i odciął lojalistom jakąkolwiek drogę odwrotu. Tego strasznego dnia w walce poległy oba zakony, ich ciała zostały zbezczeszczone przez demoniczne wojska, a niesione przez nich genoziarno na zawsze zostało utracone dla imperium. Ich czaszki zaś zabrane zostały przez zrodzonego z zagłady i dzisiaj stanowią część potężnego tronu krwawego Boga. Przeciw demonicznemu księciu rzucony został cały kontyngent sił imperialnych, wśród których znalazł się oddział chorych, po, a tych krwawych aniołów, prawda, na pokładzie barki bitewnej zaćmienie nadziei. W czasie wyprawy okręt zaginął, gdy synowi Sanguiniusa poświęcili się, by uwięzić zrodzonego z zagłady na planecie Palewon. Podczas gdy większość sił imperialnych związana była walką z siłami Abadona, agroświaty Galwan II i Galwan IV. Stały się sceną obłąkanej imprezy, jaką urządzili tam sobie oddani Slaneszowi, opętani przez demony zdradzieccy Astartes z sił bez skazy. Tak, i, tak się nazywali: siły bez skazy. Zdrajcy niemal bez przeszkód przebili się przez nieliczne placówki obronne i w miastach urządzili sobie orgie wypełnione rzezią, i sam Slanesz wie, czym jeszcze. W międzyczasie splądrowali imperialne świątynie, zdobywając potężne artefakty kultu imperialnego, których zażądał od nich profanator. Nieusatysfakcjonowani do końca spowodowanym przez siebie zniszczeniem, słudzy mrocznego księcia zniszczyli jeszcze stocznie orbitalne i co większe, manufaktoria znajdujące się na obu światach. Pomimo, że wszystkie zwycięstwa odniesione przez siły Chaosu były same w sobie rozkoszą dla mistrza wojny Chaosu i jego sług, prawdziwym celem wyprawy było zachwianie psjoniczną równowagą w sektorze elizji. Każdy z aktów zbezczeszczenia i przemocy naruszał barierę pomiędzy rzeczywistością a osnową, która do tej pory skutecznie ograniczała ilość mutacji psionicznych w regionie. I to tyle, jeśli chodzi o Piątą Krucjatę. Ja dziękuję Wam bardzo serdecznie za dzisiaj. Na blogu, na YouTubie i na Patronajcie możecie mnie wspierać. Zapraszam. Kto chce, kto może, kto lubi, a nawet kto nie lubi, to też bardzo proszę. Dziękuję Wam bardzo za dzisiaj. Do następnego odcinka. Trzymajcie się. Cześć, czytał Wojtek.